Czy twoja skóra jest szorstka, sucha, jakby martwa? Czy zauważyłeś ciemne plamy, swędzenie, łuszczenie się? A może czujesz się stary, zmęczony, jakby twoje ciało nie działało już tak jak kiedyś? To nie jest normalne. I to nie jest tylko problem skóry. To znak, że twoje ciało jest pełne toksyn, martwych komórek i bakterii, które cię powoli zabijają. Ale jest prosty sposób, żeby to odwrócić. Metoda, która istnieje od tysięcy lat, używana przez najzdrowsze kultury na świecie. Złuszczanie ciała, ale nie w ten sposób, w jaki myślisz. Jeśli nauczysz się robić to właściwie, 85% Twoich problemów zdrowotnych może zniknąć, a Twoje szanse na dożycie 100 lat wzrosną dramatycznie. Nazywam się dr Monika Wójcik. Specjalizuję się w geriatrii z ponad 29-letnim doświadczeniem klinicznym. Przez te wszystkie lata obserwowałam pacjentów, którzy żyli do 100 lat i dłużej. Wszyscy mieli jedną wspólną cechę. Ich skóra była zdrowa, czysta, pełna życia. A kiedy pytałam ich o sekret, większość mówiła o tym samym: regularnym złuszczaniu i oczyszczaniu skóry w tradycyjny sposób. Nie jesteś sam w tym. Tysiące seniorów w Polsce ma problemy ze skórą. Suchość, swędzenie, infekcje grzybicze, ciemne plamy. Ale nie zdają sobie sprawy, że te problemy skórne są tylko wierzchołkiem góry lodowej. Pod spodem kryją się poważne problemy zdrowotne, słaby układ odpornościowy, przewlekły stan zapalny, zatrucie toksynami. Wszystko to można naprawić poprzez właściwe złuszczanie ciała. Za chwilę pokażę Ci dokładnie, jak złuszczać ciało w sposób, który oczyszcza nie tylko skórę, ale całe ciało od środka. Dam Ci 3 różne protokoły, od najprostszego do najbardziej zaawansowanego. Wyjaśnię naukę stojącą za tym i pokażę Ci, dlaczego ta prosta praktyka może dodać 10, 20, może nawet 30 lat do Twojego życia. Ale najpierw musisz zrozumieć, dlaczego martwe komórki skóry są tak niebezpieczne dla Twojego zdrowia. Z medycznego punktu widzenia Twoja skóra to nie tylko pokrycie ciała. To największy organ w Twoim ciele, ważący około 4 kg. Skóra ma kluczowe funkcje. Chroni Cię przed bakteriami, reguluje temperaturę ciała, produkuje witaminę D i, co najważniejsze, eliminuje toksyny. Twoja skóra wydziela około pół litra potu dziennie, a ten pot zawiera toksyny, metale ciężkie, mocznik i inne odpady metaboliczne. Ale oto problem. Twoja skóra odnawia się co 28 dni. Stare komórki skóry umierają i są zastępowane nowymi.
Ale te martwe komórki nie znikają magicznie. Gromadzą się na powierzchni skóry, tworząc warstwę martwej tkanki. A kiedy ta warstwa staje się zbyt gruba, twoja skóra nie może już oddychać, nie może eliminować toksyn. Pory są zablokowane, bakterie i grzyby zaczynają się mnożyć i twoje ciało staje się siedliskiem chorób. Lekarze wyjaśniają, że kiedy skóra nie może eliminować toksyn, te toksyny są ponownie wchłaniane do krwiobiegu. Trafiają do wątroby, nerek, jelit. Te organy muszą pracować ciężej, żeby się ich pozbyć, ale kiedy są przeciążone, toksyny zaczynają się gromadzić w tkankach. To prowadzi do przewlekłego stanu zapalnego, który jest przyczyną prawie wszystkich chorób: cukrzycy, chorób serca, raka, Alzheimera, artretyzmu. Według najnowszych badań regularne złuszczanie ciała może zmniejszyć poziom toksyn w organizmie o 40 do 60%. A niższe poziomy toksyn oznaczają mniejszy stan zapalny, silniejszy układ odpornościowy i dramatycznie niższe ryzyko chorób przewlekłych. Jeśli to ma dla Ciebie sens, zostaw łapkę w górę. To pomaga innym seniorom w Polsce znaleźć ten materiał. A teraz konsekwencje ignorowania tego. Może myślisz, że to tylko kosmetyczny problem, trochę suchej skóry, nic poważnego, ale prawda jest znacznie bardziej przerażająca. Kiedy twoja skóra jest pokryta grubą warstwą martwych komórek, dzieje się kilka rzeczy jednocześnie. Po pierwsze, twój układ odpornościowy słabnie. Skóra to pierwsza linia obrony przed bakteriami i wirusami. Kiedy jest zablokowana martwymi komórkami, patogeny mogą łatwiej przeniknąć do organizmu. Według badań osoby, które nie dbają o higienę skóry, mają o 35% wyższe ryzyko infekcji. Po drugie, twoje ciało nie może regulować temperatury. Pot nie może się prawidłowo wydalać. W lecie możesz się przegrzewać, zimą możesz tracić za dużo ciepła. To przeciąża serce i zwiększa ryzyko zawału, szczególnie podczas polskiej zimy, która jest wyjątkowo surowa. Po trzecie, twoja produkcja witaminy D spada. Skóra potrzebuje kontaktu ze słońcem, żeby produkować witaminę D. Ale kiedy jest pokryta warstwą martwych komórek, promienie UV nie mogą przeniknąć. A niedobór witaminy D prowadzi do osteoporozy, depresji, osłabienia układu odpornościowego i zwiększonego ryzyka raka. To skraca twoje życie. Każdy dzień z zatrutą, zablokowaną skórą to dzień, w którym twoje ciało gromadzi więcej toksyn, więcej stanu zapalnego, więcej uszkodzeń. Im dłużej czekasz, tym gorzej.
A teraz przejdźmy do pierwszego rozwiązania. Suche szczotkowanie ciała metodą tradycyjną. Suche szczotkowanie to starożytna praktyka używana przez wieki w Skandynawii, Rosji i innych krajach słowiańskich. Polega na szczotkowaniu suchej skóry szczotką z naturalnego włosia przed kąpielą. To brzmi prosto, ale efekty są niesamowite. Jak to działa? Kiedy szczotkujesz suchą skórę, fizycznie usuwasz warstwę martwych komórek. Ale to nie wszystko. Szczotkowanie stymuluje krążenie krwi w skórze, co oznacza więcej tlenu i składników odżywczych dociera do komórek skóry. Szczotkowanie również stymuluje układ limfatyczny, sieć naczyń, która odprowadza toksyny i odpady z tkanek. Kiedy układ limfatyczny działa sprawnie, twoje ciało jest oczyszczone od środka. Według badań regularne suche szczotkowanie może zwiększyć przepływ limfy o 30 do 40%. To oznacza, że twoje ciało pozbywa się toksyn 3 do 4 razy szybciej. Nauka już wykazała, że osoby, które regularnie szczotkują ciało, mają niższe poziomy markerów stanu zapalnego we krwi. Ale musisz to robić właściwie. Większość ludzi szczotkuje za mocno, w złych kierunkach lub używa złych szczotek. To może uszkodzić skórę i pogorszyć problem. Protokół polski suchego szczotkowania. Składniki. Szczotka z naturalnego włosia, niesyntetycznego. Czas 10 minut. Sucha skóra przed kąpielą. Przygotowanie. Kup szczotkę z naturalnego włosia z długą rączką, żebyś mógł dosięgnąć pleców. Możesz znaleźć takie szczotki w każdej polskiej aptece lub na targu. Włosie powinno być średnio twarde, nie za miękkie, nie za twarde. Technika szczotkowania. Zawsze szczotkuj w kierunku serca. Zacznij od stóp. Szczotkuj długimi, płynnymi ruchami w górę nóg, od kostek do ud. Następnie szczotkuj ręce, od dłoni w górę ramion. Potem brzuch, ruchami okrężnymi zgodnie z ruchem wskazówek zegara, żeby wspomagać trawienie. Następnie plecy, od dolnej części pleców w górę i na końcu klatkę piersiową, delikatnie w kierunku serca. Nigdy nie szczotkuj twarzy normalną szczotką do ciała. Skóra twarzy jest zbyt delikatna. Unikaj również szczotkowania miejsc podrażnionych, z ranami lub wysypką. Proporcje czasu: stopy i nogi 3 minuty, ręce 2 minuty, brzuch 2 minuty, plecy i klatka piersiowa 3 minuty. Razem 10 minut. Sposób użycia. Szczotkuj ciało codziennie rano przed prysznicem. Skóra musi być całkowicie sucha. Po szczotkowaniu weź ciepły prysznic, żeby zmyć martwe komórki. Na końcu, jeśli możesz, użyj zimnej wody przez 30 sekund. To dodatkowo stymuluje krążenie i wzmacnia układ odpornościowy. Po prysznicu nałóż naturalny olej, najlepiej olej kokosowy lub oliwę z oliwek, na wilgotną skórę.
To zatrzyma wilgoć i odżywi skórę. Kontynuuj ten protokół codziennie przez minimum 3 miesiące. Po 2 tygodniach zauważysz, że twoja skóra jest gładsza, miększa. Po miesiącu swędzenie i suchość znikną. Po 3 miesiącach twoja skóra będzie wyglądać 10 lat młodziej, a twój układ odpornościowy będzie znacznie silniejszy. Pamiętam pacjentkę, 78-letnia kobieta z przewlekłym swędzeniem skóry i częstymi infekcjami. Jej skóra była sucha, łuszcząca się, pełna ciemnych plam. Zaleciłam jej suche szczotkowanie każdego ranka. Po 2 miesiącach jej skóra była całkowicie przekształcona. Swędzenie zniknęło. Infekcje przestały się pojawiać. Powiedziała mi ze łzami: doktor, czuję się jak nowonarodzona. Moja skóra nie wyglądała tak dobrze od 30 lat. Jeśli ten film był pomocny, zostaw łapkę w górę. Ale suche szczotkowanie to tylko pierwsza część. Teraz pokażę Ci drugą, jeszcze potężniejszą metodę. Złuszczanie solne połączone z sauną lub gorącą kąpielą. Złuszczanie solne to praktyka, która pochodzi z tradycji hammamów na Bliskim Wschodzie i rosyjskich bani. Polega na użyciu gruboziarnistej soli morskiej do mechanicznego usunięcia martwych komórek skóry podczas kąpieli lub sauny. Połączenie ciepła, wilgoci i soli tworzy idealny efekt oczyszczający. Jak to działa? Ciepło i wilgoć otwierają pory skóry i rozmiękczają warstwę martwych komórek. Sól morska działa jak naturalny peeling, fizycznie usuwając te komórki. Ale sól morska robi coś więcej. Zawiera ponad 80 minerałów, w tym magnez, potas, wapń i jod. Te minerały są wchłaniane przez skórę i dostarczają odżywienie komórkom. Według badań kąpiel w wodzie z solą morską może obniżyć poziom kortyzolu, hormonu stresu, o 20 do 30%. Magnez z soli pomaga rozluźnić mięśnie i poprawić sen. Jod wspiera funkcję tarczycy, a potas pomaga regulować ciśnienie krwi. Ale najważniejszy efekt to detoksykacja. Kiedy siedzisz w gorącej kąpieli lub saunie, twoje ciało, pocąc się, eliminuje toksyny przez skórę, a sól morska wzmacnia ten proces, wyciągając dodatkowe toksyny z głębokich warstw skóry. Drugi protokół? Złuszczanie solne w kąpieli. Składniki: 2 do 3 kg gruboziarnistej soli morskiej, niezwykłej soli kuchennej, ciepła woda, rękawica do peelingu lub gruboziarnista szmatka, opcjonalnie 10 kropli olejku lawendowego. Przygotowanie: napełnij wannę ciepłą wodą, nie gorącą, ciepłą, około 38 do 40 stopni Celsjusza. Dodaj 2 kg soli morskiej do wody i dokładnie wymieszaj, aż sól się rozpuści.
Jeśli masz olejek lawendowy, dodaj 10 kropli. Lawenda ma właściwości przeciwzapalne i uspokajające. Wejdź do wanny i siedź przez 10 do 15 minut. Pozwól ciału się rozluźnić. Twoja skóra będzie się rozmiękczać w ciepłej, słonej wodzie. Po 10 minutach weź rękawice do peelingu lub szmatę i zacznij delikatnie masować całe ciało okrężnymi ruchami. Zacznij od stóp i pracuj w górę. Martwe komórki będą się łuszczyć i opadać. Nie trzyj za mocno. Pozwól, żeby sól i ciepło robiły swoją pracę. Po kolejnych 5 minutach masażu wyjdź z wanny. Opłucz ciało letnią wodą, żeby zmyć resztki soli i martwych komórek. Następnie, jeśli możesz, użyj zimnej wody przez 30 sekund. To zamyka pory i wzmacnia krążenie. Proporcje: 2 kg soli morskiej na wannę wody, 10 minut namaczania, 5 minut masażu solnego. Sposób użycia. Rób tę kąpiel 2 razy w tygodniu. Najlepiej wieczorem, przed snem, ponieważ ma efekt relaksujący. Po kąpieli nałóż olej kokosowy lub masło shea na wilgotną skórę. Wypij szklankę wody, żeby uzupełnić płyny stracone przez pocenie się. Kontynuuj ten protokół przez minimum 6 miesięcy. Po miesiącu zauważysz dramatyczną poprawę w jakości skóry. Po 3 miesiącach Twój poziom energii wzrośnie. Po 6 miesiącach Twój układ odpornościowy będzie działać jak maszyna, a ryzyko chorób przewlekłych spadnie drastycznie. Napisz w komentarzach, jak często bierzesz kąpiel, czy używasz soli morskiej. Twoje doświadczenie może pomóc innym. A teraz trzecia, najbardziej kompleksowa i potężna metoda. Kompletny protokół oczyszczania ciała dla dożycia 100 lat. Trzecie rozwiązanie łączy suche szczotkowanie, złuszczanie solne, saunę lub parowanie i dodatkowo żywienie skóry od środka przez odpowiednią dietę. To holistyczne podejście, które oczyszcza ciało całkowicie, od zewnątrz i od wewnątrz. Pierwsza dodatkowa taktyka to sauna lub parowanie. W polskiej tradycji nie ma tak silnej kultury sauny jak w Finlandii, ale łaźnie parowe i gorące kąpiele były zawsze częścią kultury. Ciepło z sauny lub parowania powoduje głębokie pocenie się, które eliminuje toksyny z głębokich tkanek ciała, nie tylko z skóry. Według najnowszych badań regularne korzystanie z sauny może zmniejszyć ryzyko zawału serca o 47%, 47% ryzyko demencji o 66% i może wydłużyć życie średnio o 5 do 10 lat.
To niesamowite liczby. Sauna to jedna z najpotężniejszych praktyk długowieczności. Druga dodatkowa taktyka to żywienie skóry od środka. Twoja skóra potrzebuje składników odżywczych, żeby się odnowić. Kolagenu, witaminy C, witaminy E, kwasów omega-3. Bez tych składników, nawet jeśli złuszczasz skórę regularnie, nie będzie się regenerować prawidłowo. Najlepsze produkty dla zdrowia skóry to kostka rosołowa domowa, kolagen, papryka czerwona, witamina C, migdały, witamina E, śledź, omega-3, buraki, antyoksydanty, kiszona kapusta, probiotyki dla zdrowia jelit, co wpływa na skórę. Trzecia dodatkowa taktyka to nawodnienie. Twoja skóra potrzebuje wody, żeby pozostać elastyczna i zdrowa, ale większość seniorów pije za mało. Minimalna dawka to 2 litry wody dziennie. Ale jeśli złuszczasz ciało regularnie, korzystasz z sauny i pocąc się, potrzebujesz więcej. Około 2,5 do 3 litrów dziennie. Kompleksowy protokół polski do życia 100 lat, składniki całego tygodnia, szczotka z naturalnego włosia, sól morska, dostęp do sauny lub gorącej kąpieli, domowy rosół na kości, warzywa, owoce, orzechy, śledź, kiszona kapusta, 2 do 3 litry wody dziennie. Przygotowanie tygodnia: poniedziałek, środa, piątek, niedziela. 4 razy w tygodniu. Rano suche szczotkowanie ciała przez 10 minut przed prysznicem. Szczotkuj od stóp w górę, zawsze w kierunku serca. Po szczotkowaniu ciepły prysznic zakończony 30 sekundami zimnej wody. Nałóż olej kokosowy na wilgotną skórę. Wtorek i sobota, 2 razy w tygodniu. Wieczorem kąpiel solna. 2 kg soli morskiej w ciepłej wodzie. 10 minut namaczania, 5 minut masażu solnego. Opłucz, zakończ zimną wodą. Olej na skórę, wypij szklankę wody. Raz w tygodniu, najlepiej w weekend. Jeśli masz dostęp do sauny, 20 minut w saunie, potem zimny prysznic. Jeśli nie masz sauny, gorąca kąpiel z solą przez 20 minut, 30 minut potem zimna woda. To głęboko oczyszcza ciało z toksyn. Dieta codzienna. Na śniadanie miseczka domowego rosołu na kościach, kolagen. W południe sałatka z papryki, pomidorów, ogórków, z oliwą z oliwek i sokiem z cytryny, witaminy C i E. Na kolację śledź lub łosoś z warzywami gotowanymi i kaszą gryczaną, omega-3, błonnik. Jako przekąskę garść migdałów i pół szklanki kiszonej kapusty, witamina E, probiotyki, woda.
Pij szklankę wody co 2 godziny. Rano zaraz po przebudzeniu, przed każdym posiłkiem i przed snem. Razem 2,5 do 3 litrów dziennie. Proporcje. Suche szczotkowanie 4 razy w tygodniu, kąpiel solna 2 razy w tygodniu, sauna lub głęboka kąpiel raz w tygodniu, zdrowa dieta codziennie, 2,5 litra wody dziennie. Sposób użycia. Kontynuuj ten kompleksowy protokół przez resztę swojego życia. To nie jest tymczasowy program. To styl życia ludzi, którzy dożywają 100 lat. Po 3 miesiącach twoje ciało będzie całkowicie oczyszczone z toksyn. Po 6 miesiącach twój układ odpornościowy będzie działać jak u młodego człowieka. Po roku będziesz wyglądać i czuć się 10 lat młodziej. Po 5 latach twoje ryzyko chorób przewlekłych spadnie o 85%, a twoje szanse na dożycie 100 lat wzrosną dramatycznie. Jeśli chcesz dostęp do ekskluzywnych treści, szczegółowych protokołów oczyszczania i głębszych porad dotyczących długowieczności, zostań członkiem naszego kanału. Tam dzielę się jeszcze bardziej zaawansowaną wiedzą i odpowiadam na pytania subskrybentów. Pamiętam pacjenta, 79-letniego mężczyzna, który przyszedł do mnie z przewlekłym zmęczeniem, częstymi infekcjami i problemami skórnymi. Jego skóra była szara, martwa, pokryta plamami. Zaleciłam mu kompleksowy protokół oczyszczania, suche szczotkowanie, kąpiele solne, zmianę diety. Po 6 miesiącach był nie do poznania. Jego skóra świeciła się zdrowiem. Infekcje przestały się pojawiać. Energia wróciła. Powiedział mi: doktor, czuję się jak 50-latek. Moi przyjaciele pytają, co zrobiłem. Mówię im: po prostu zadbałem o swoją skórę. A teraz chcę, żebyś zrozumiał, dlaczego te praktyki są tak potężne. To nie jest magia, to nauka. Twoja skóra to organ eliminacji. Kiedy działa prawidłowo, twoje ciało pozbywa się 40 do 50% swoich toksyn przez skórę. Ale kiedy skóra jest zablokowana, te toksyny zostają w środku, gromadzą się, powodują stan zapalny. Stan zapalny prowadzi do chorób. Według najnowszych badań z Instytutów Długowieczności, ludzie, którzy dożywają 100 lat, mają kilka wspólnych cech. Jedna z najważniejszych to zdrowa, czysta skóra i regularne praktyki oczyszczania ciała. W kulturach cenionarnych, miejscach, gdzie ludzie żyją najdłużej, praktyki takie jak suche szczotkowanie, kąpiele solne i sauna są codziennością. Polska zima jest wyjątkowo surowa, a zimno niszczy skórę.
Kiedy temperatury spadają, skóra traci wilgoć, staje się sucha i pęka. To zwiększa ryzyko infekcji. W jesieni w Polsce, kiedy dni stają się krótsze i zimniejsze, szczególnie ważne jest dbanie o skórę. Protokoły, które Ci dałam, działają równie dobrze zimą jak latem. Faktycznie, zimą są jeszcze ważniejsze. Podsumujmy trzy rozwiązania. Pierwsze, suche szczotkowanie ciała. 4 razy w tygodniu, 10 minut przed prysznicem. Szczotkuj od stóp w górę w kierunku serca. To usuwa martwe komórki i stymuluje krążenie limfy. Drugie, złuszczanie solne w kąpieli. 2 razy w tygodniu, 2 kg soli morskiej, 10 minut namaczania, 5 minut masażu. To oczyszcza głęboko i dostarcza minerałów. Trzecie, kompletny protokół z sauną, zmianą diety i nawodnieniem. To holistyczne podejście oczyszcza ciało całkowicie. Od zewnątrz i od wewnątrz. Te trzy metody działają razem jak kompletny system odmładzania i długowieczności. Nie musisz wybierać tylko jednej. Zastosuj wszystkie trzy i daj swojemu ciału maksymalną szansę na długie, zdrowe życie. Pamiętaj, nie jesteś za stary na dożycie 100 lat. Nauka już wykazała, że wiek biologiczny można odwrócić. Twoje ciało ma niesamowitą zdolność do regeneracji, kiedy dajesz mu odpowiednie warunki. Zdrowa, czysta skóra to podstawa długiego życia. Zasługujesz na zdrowie. Zasługujesz na skórę, która wygląda i czuje się młodo. Zasługujesz na ciało wolne od toksyn, chorób i bólu. Jeśli ten materiał otworzył Ci oczy, polub ten film. To pomoże mi dotrzeć do większej liczby seniorów w Polsce, którzy desperacko potrzebują tej wiedzy. Podziel się tym filmem z kimś, na kim Ci zależy. Może właśnie dodasz 10 lat do jego życia. Może twoja matka, twój ojciec, twój przyjaciel nigdy nie słyszeli o tych praktykach i mogą z nich skorzystać. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, aby nie przegapić kolejnych materiałów o długowieczności, praktykach odmładzających i sposobach na dożycie 100 lat w pełni zdrowia. A jeśli podobał Ci się ten film, jestem pewna, że spodoba Ci się także ten, który pojawia się teraz na Twoim ekranie. Przygotowałam go specjalnie dla subskrybentów tego kanału i pokazuję w nim 5 nawyków ludzi, którzy dożyli 100 lat. Pamiętaj, każdy dzień to nowa szansa na oczyszczenie. Twoja skóra czeka na właściwą opiekę, która może ją uratować. Daj jej tę szansę już dzisiaj. Twoje zdrowie zależy od tego. Twoja długowieczność zależy od tego. Twoje życie zależy od tego.